Przyszedłem sobie zjeść e, takiej knajpce, ona jest poniżej metra, które przyjeżdża z lotniska. Ale zobaczcie, tutaj jest też taki pociąg, trochę mniej cywilizowany. No i jest pierwszy posiłek. W Tajlandii oczywiście musi być pad thai, a do tego jeszcze takie sól i jakieś przyprawy dostałem. A, chili, chili papryki. No, a miejsce o takie. A zobaczcie, tutaj pani ma taką fajną hello, maszynę i jeszcze na pedały. Takie jednostki pływające służą tu jako tramwaje wodne i to chyba jest najtańszy środek transportu, o czym się zaraz przekonam. O, za mną jest przystanek tramwajowy, autobusowy, w zasadzie tramwaju wodnego, rzecznego. No i zobaczcie, tutaj, zaraz wam pokażę. O, pani, pani pokazuje, że czterdzieści to jest, no cztery złote. To jest jednorazowy bilet, a piętnaście, sto pięćdziesiąt, czyli piętnaście złotych to jest a bilet całodzienny. I zobaczcie, daje się pieniądze tej pani po lewej, ta po, daje po prawej, ta prawa wyrywa bilet, podaje tej lewej, wydaje pieniądze, resztę, a ta pani po lewej podaje podróżnemu. O, przypłynął właśnie tramwaj wodny. Zaraz się okrętuje i wio. No i nawet to zasuwa. Ale takie domy jak tam widzicie na drugim planie, to też jeszcze są na palach budowane. O, tutaj ładnie widać takiego tramwaja wodnego. O właśnie. Trochę może źle oświetlona w tej chwili. No i tutaj właśnie Wat Arun. Wat Arun to jest świątynia Boga Słońca i ma ponad trzysta lat historii.
A ta świątynia jest zdobiona takimi oto kawałkami porcelany. No to jeszcze rzut okiem na Wat Arun i można iść dalej. Powiem wam, że nie zamierzam tutaj wszystkich świątyń w Bangkoku oglądać, bo bym musiał tu z tydzień siedzieć. No ale jeszcze jedną na pewno. Z posągiem leżącego Buddy. A może jeszcze coś zobaczymy. Ops. O, i tyle. A tutaj jest ferry na drugą stronę rzeki. A, ja już zapłaciłem. <laughs> I already paid. Zaraz wam pokażę. O, czeka na mnie. Biegnę. Zdążyłem. A tutaj taka pospieszna. Za przepłynięcie tam na drugą stronę e, to bilet był pięć, czyli pięćdziesiąt groszy, no pięćdziesiąt pięć może. I jeszcze widoczek na Wat Arun na tle ciemnych chmur, które się o zbierają takie. Ciekawe, czy będzie lało, czy nie. A teraz jestem na terenie świątyni, w której znajduje się posąg leżącego Buddy. I a, wysokość jest piętnaście metrów tego posągu, a długość czterdzieści sześć metrów. Natomiast tu wam chciałem opowiedzieć, że mnie się udało tutaj być, nie pamiętam, który to był rok, ale było pusto i w ogóle nie było turystów. E, a dlaczego? Ano dlatego, że z kolegą zresztą Hiszpanem z forum tutaj byłem. E, a dlatego nie było turystów, że wybuchł wulkan na Islandii i loty z Europy były wstrzymane. Nowi turyści nie przylatywali, a starzy już to mieli wyoglądane. Generalnie trudno tutaj zrobić zdjęcie całemu temu Buddzie, bo za blisko jestem, nie? O, ale tutaj widać, to jest ponoć z, z cegły, czy tam z kamieni jakiś, już nie pamiętam, pokryte cienką warstwą e, złota. Chyba stąd widać najlepiej wielkość tej e, rzeźby. A to jest, te pieniążki wrzuca się po to, żeby uczcić odejście Buddy do nirwany i to symbolizuje pozbycie się ofiarę i pozbycie się swojej karmy. Także się właśnie zaraz pozbędę wszystkich. O.
Zmyję się tak po tej włosy. To jeszcze mi trochę zostało. I zrobione. Zobaczcie, jak tutaj się panie ładnie ubrały. Chyba poko... O, a, a, dziewczynki jeszcze. No. Idzie sobie. A tam płynie drugi, jeszcze większy. Nie wiem, czy to gryzie. Ja się lepiej wycofam na z góry upatrzone pozycje. A tutaj jeszcze dwa razem śpią. Nie wiem, może seks uprawiały. Chodzę sobie teraz po tym Bangkoku, takiej części starej. Widzicie fajne budynki. Doszedłem nad jakiś kanał. Może on nie pachnie za pięknie, ale tutaj za mną, zaraz obrócę kamerę, jest jadłodajnia nad kanałem i sobie zamówiłem jedzonko. Zaraz mi ugotują i wam pokażę, co dobrego będę jadł. O, takie klimaciki. O, i takie sobie zamówiłem zupkę z owoców morza, ryżyk smażony, piwko i sobie nad kanałem można zjeść. No to jest pierwszy wieczór w Bangkoku i przyszedłem właśnie na najsłynniejszą ulicę wśród turystów, najgłośniejszą i chyba też najbardziej, nie wiem, kiczowatą, e, ale trzeba Khao San Road zobaczyć i zaliczyć. Panu się spodobało, że nagrywam. No to już wam pokazuję, co tu jest. O, a tutaj można zjeść sobie świeżego krokodyla prosto z farmy. One są tam. Yeah, I tried already.
Only photo, photo you get ten baht.
I tam mówi, że żeby mu płacić za fotki, no to to już chyba przesada. Idziemy dalej, znaczy idę. Tu kolejne stoisko. Tym razem różne rzeczy z grilla. O, a tu pad thaia można zjeść. Kultowe jedzenie, ale ja już dzisiaj jadłem.
No i tak to wygląda tutaj. A teraz jestem na ulicy, jak się można po kolorach domyśleć, nazywa się to Soi Cowboy. <laughs> Sami zobaczcie, co tutaj jest. No, a tutaj wreszcie coś ciekawego jest. Ale dziewczyny uciekają albo się zasłaniają. Znaczy nie chcą się pokazać na wideo. No to się nie będą pokazywały, ale ja sobie i tak sfilm, jak to tutaj jest. Kolorowo. Oczopląsu można dostać.